Cześć wszystkim! Dzisiaj mam dla Was coś wyjątkowego. Powrót Justyny Steczkowskiej na Eurowizję dwa tysiące dwadzieścia pięć z utworem Gaja. No i oczywiście pytanie, czy Polska w tym roku zgarnie podium? Czy w końcu znajdziemy się dzięki Justynie na podium? Jakie są statystyki? Jak to wszystko wygląda? Opowiem Wam w tym wideo. Więc zostańcie ze mną. Wyjaśnijmy sobie najpierw, co to jest Eurowizja, czyli Eurovision Song Contest. To największy muzyczny konkurs w Europie. I zgadnijcie, ile krajów bierze udział w tym roku? W tym roku bierze udział aż, aż, aż trzydzieści siedem krajów w tej Eurowizji. Spora konkurencja dla Justyny. Przygotowałam dla Was mapkę tych wszystkich krajów, które będą startować. siedemnastego maja odbędzie się ostateczny finał. A tutaj zobaczcie, możecie zobaczyć wszystkie kraje, które startują do Eurowizji. Wróćmy do naszej gwiazdy, Justyna Steczkowska. Już wszyscy wiemy, startowała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym po raz pierwszy na Eurowizji. Czyli dla niej to jest już druga, drugi start, drugi udział w Eurowizji. Co możemy powiedzieć o Justynie? O Justynie, że jej głos jest bardzo ciekawy, pracuje ona bardzo dużo nad, nad tym głosem. Mówią, mówi się, że ma cztery oktawy. Jest jej głos bardzo wyjątkowy. Ja bardzo ją lubię, bardzo lubię jej utwory. Nie wiem, nie jest to po prostu może łatwa pios-, łatwa muzyka. A więc za pierwszym razem zajęła ona, Justyna Steczkowska, niestety niezbyt dobre miejsce. Startowało dwadzieścia pięć krajów. Było to w Dublinie, w Dublinie i, e, utwór nazywał się Sama.
Sama i zajęła osiemnaste miejsce. Było to dawno i e, nieważne, e, miała dużo czasu, żeby się rozwinąć, nad sobą popracować i jako pięćdziesięciodwuletnia kobieta, dojrzała kobieta, zaprezentować jeszcze raz swoje możliwości na Eurowizji z piosenką Gaja. Zobaczmy, jakie są statystyki, które e, nam e, mówią, jakie szanse ma Justyna na zdobycie pierwszego miejsca. Czy Gaja ma szansę na zwycięstwo? <laughs> Według mnie ona już jest na pierwszym, na pierwszym miejscu. Ja przyznałabym jej pierwsze miejsce, ale zobaczmy, jak to, jak to wygląda u bookmacherów i jak oni oceniają Justyny szanse. Mamy dużą konkurencję, więc sprawdźmy, jak to wygląda. A więc wygląda to tak, że bookmacherzy dają Justynie jeden procent, poniżej jednego procenta na to, że znajdzie się na podium. Wygląda to, znaczy moim zdaniem jest to słabo, bardzo słabo. Może się na niej dużo wydarzyć, może nas zaskoczyć, a może bookmacherzy mają rację. Ja nie wiem, jak Wy oceniacie, jakim zdaniem, jakim, jakim Waszym zdaniem może zająć Justyna miejsce na Eurowizji? Jakie kraje mają szansę na podium? To jest, to jest Szwecja, Austria i Francja. No więc posłuchajmy teraz e, tych utworów, które po prostu mają szansę na podium. Sprawdźmy, co inni na ten temat myślą. Szwecja z utworem Bara Bara Bastu. Bara Bara Bada Bada Bastu. <laughs> Okej. Okay. <laughs> Jeszcze nie słyszałam, ale zaraz posłuchamy. I ono ma dwadzieścia cztery procent u bookmacherów.
Ska vara bastu, bastu, onko noppo släppa stress idag? Bastu bröder är vi
Następnym krajem jest Austria. Waste Love. Wasted Love. Sorry, angielski e, został w podstawówce, w której nie było angielskiego. Więc e, ona, Austria ma, dają jej, Austria dostała dwadzieścia dwa punkt, dwadzieścia dwa procent od bookmacherów i Francja, trzecie miejsce, Mam, Maman, Maman, jedenaście. Więc posłuchajmy tych utworów, żebyśmy mieli przynajmniej jakiekolwiek pojęcie, jaka konkurencja czeka Justynę. No i co? Półfinał odbywa się trzynastego maja i piętnastego maja, czyli już wkrótce. I jak myślicie, czy Justyna jest tym czarnym koniem, czy outsiderką? Jak sądzicie? Ja jej naprawdę życzę, żeby ona to wygrała. I siedemnastego maja odbędzie się finalne, finalne rozwiązanie konkursu, które mam nadzieję wszyscy będziemy oglądać i wszyscy będziemy trzymać kciuki za Justynę, bo ja na pewno, ja będę, ja jestem za Justyną. Justyna górą! Co jest ważne w tym konkursie, że em, głosowanie odbywa się w ten sposób, że jest liczone pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli jury i publiczność. I my możemy mieć na to wpływ, wysyłając es em es a, myślę, że będziemy mogli też na to wpłynąć. No i słuchajcie, mam dla Was zadanie. Dajcie swoje typy, na którym miejscu znajdzie się Justyna. Ciekawa jestem, kto z Was naprawdę ym, ma czucie, na którym miejscu znajdzie się Justynka. Zapraszam Was oczywiście do obserwacji. Subskrybuj mój, mój kanał. Zapraszam, zapraszam i nie zapominajcie włączyć dzwoneczka, który Wam po prostu przypomni o tym, jak pokaże się nowe wideo. A teraz więc ja jestem Team Justyna i Justyna, wygrałaś, wygrasz to, no kurczę, wygrasz to. Wspomnę jeszcze, co oznacza Gaja. Miejmy nadzieję, że to miała na myśli Justyna. Gaja to hymn na cześć Matki Natury, czyli em, chodzi o ziemię, naturę, chodzi o naszą, o naszą ziemię, duch i powietrze i ciało. Po prostu jest to wszystko razem, co teraz y, bardzo niszczymy i ja myślę, że taki hymn, ten hymn jest teraz bardzo na miejscu, żeby wszystkim y, otworzyć oczy, że, że nie tylko my jesteśmy ważni, że bez naszej Matki Ziemi nie jesteśmy w stanie my ludzkość przeżyć. I to chce nam Justyna przekazać. No i jeszcze jedno.
Bardzo lubię sposób, jak się ubiera Justyna, jak się stylizuje, jaki ona styl ma. To jest po prostu sto procent to, co ja lubię. Znaczy, ja lubię różne style, ale to jest taki, jest idealnie, ten, ten jej styl idealnie pasuje do niej. No i często widzimy ją tylko w czerni i, i są to błyszczące tkaniny, czyli lateksowe, takie bardzo kobiece, takie bardzo ostre, ale uważam, że jej stroje, ten jej styl nie jest tani. Jest to po prostu wyższa półka, wyższa półka design, projektowania, projektów, tak? Także mm, jest mega. I
A jeśli chcesz mieć formę mając lat pięćdziesiąt, tak jak ja, no to nie ma zmiłuj. Trzeba wstać z kanapy, trzeba się ruszać, trzeba ćwiczyć, trzeba pamiętać o tym, że ciało jest przekaźnikiem emocji i twoim wielkim skarbem i szanować je. Nie mówię obsesyjnie o nie dbać, chociaż każdy niech robi, co lubi, ale uważam, że należy szanować swoje ciało, a ono potrzebuje ruchu, potrzebuje naszej miłości, akceptacji i zdrowia, czyli zbilansowanej diety, zrzucania ciężkich emocji z siebie, e, ładowania go pozytywną, dobrą energią, którą na pewno sport w nas wyzwala w dużej mierze. No i miłością, przytulaniem się.
oczywiście powstał też problem z jej występem na Eurowizji, bo wiemy, że ona w tej swoim piosence lata nad, nad sceną bez żadnych wzmocnień i na to się Eurowizja nie chciała zgodzić, więc ten problem został przeskoczony i dopuszczono Justynę do latania nad sceną, więc jest to super. Justyna jest po prostu zdolna, jak nie wiem, potrafi wspaniale, gra na smyczkach, na skrzypkach i no, ja, moim zdaniem po prostu ci bukmacherzy się mylą i moim zdaniem ona musi wygrać. Więc jeszcze raz, jeszcze raz Was proszę, jeżeli chcecie więcej zobaczyć moich takich samych wideo, napiszcie mi to w komentarzu i zapraszam do subskrypcji, do em, obserwacji i wejście, zaktywujcie ten dzwoneczek, żebyście mieli zawsze powiadomienia, kiedy ja się pojawiam. Do następnego razu. Pa!